Siemanko, moi drodzy.
Siema.
Dzisiaj temat przygotowania planu treningowego w perspektywie tygodnia. Jak on powinien wyglądać, żeby A. Nie był przeładowany, B. Dawał nam maksimum korzyści, C. Tak naprawdę mamy okres przygotowawczy, więc żeby wykorzystać ten okres przygotowawczy, by było maksymalnie efektywnie, tak? Więc zacznijmy od tego, że mamy Sebastiana, który doskonale wie, jak bardzo ważne jest właśnie podzielenie tego dnia naszego na tyle odpowiednio, żeby mając jednostkę w klubie, efektywnie też pracować na siłowni. Jak to wygląda u Ciebie? Przypuśćmy, że mamy właśnie od poniedziałku do niedzieli tydzień i jak Wy trenujecie wieczorem czy rano i kiedy Ty robisz jednostki?
Mhm. Jeśli tak, u nas akurat i to właśnie tyczy się każdego sportu, zależy właśnie, kiedy te jednostki są, czy rano, czy wieczorem i w jakie dni są, czy nawet są, bym powiedział, często codziennie w niektórych sportach, tam powiedziałbym od poniedziałku do piątku.
Aha. Okej. Mhm.
U nas są one często w okresie przygotowania, powiedziałbym 3 dni, z czego jeszcze dorzucamy do tego dwie jednostki właśnie na siłowni.
Okej.
I teraz jeśli my mamy wieczorne te, powiedziałbym, treningi, no to niestety, ale większość zawodników nie może sobie pozwolić na trening rano na siłowni, więc przeplatamy po prostu trening gdzieś tam, powiedział, techniczny na boisku.
Okej. Aha. Okej. Ale załóżmy, że ktoś jest w stanie trenować 2 razy dziennie, nie?
Tak, no to już tak, to już wchodząc na taki właśnie troszeczkę bardziej zaawansowany, najczęściej jest jednak tak, że zawodnicy koszykówki, gdzieś tam siatkówki i ręcznej często trenują na hali, więc to często jest w tych wieczornych godzinach, a jednostkę treningową często się wrzuca w porannych, tak, żeby był ten czas regeneracji.
Poświęca się i jest tak... Aha. Siłą motoryczną, okej. Jasne. Musi być kilka posiłków, które gdzieś tam pozwolą się zregenerować, plus jakaś drzemka.
I teraz tak. No i to już powiedziałbym jest wtedy takie, bym powiedział, zawodowstwo, co nie? Bo wtedy najczęściej ci zawodnicy.
Aha. Ale mówmy o takim podejściu, bo mówimy o profesjonalizmie, tak?
Tak. No to są tacy zawodnicy, którzy mogą rano trenować i całą tą czas do wieczornego treningu mogą się zregenerować, a nie muszą pracować, więc powiedziałbym, że gdzieś tam w skali tygodnia, jeśli nawet to jest codziennie trening, no to musimy właśnie to głównie ustalić z trenerem głównym, jakby to nie brzmiało, pod względem takim, co on będzie robił w skali tygodnia, bo to też zależy, czy on będzie chciał ich tam jakiś dzień przeładowywać bardziej gdzieś tam jakimiś drillami biegowymi, tak, biegami jakimiś wahadłowymi, kondycyjnymi.
Tutaj, no, się zregenerować. Tak. Aha. Aha. Jasne. Dokładnie. Testy i tak dalej, nie? Oczywiście.
Wtedy musimy sobie zaplanować, czy jak taki trening wieczorny w dany dzień będzie gdzieś tam, powiedziałbym, przeładowany, a to jest powiedzmy sport biegowy, no to raczej nie wrzucamy im jednostki na dolne partie w ten sam dzień, no bo wiemy, że raczej może być ciężko.
Mhm. Aha. Jasne. Aha. Czyli załóżmy, że trenujemy wieczorem, tak? I powiedzmy tutaj mamy W poniedziałek trenujecie przykładowo, w jakie dni?
No, mamy akurat teraz w okresie, ale tak to powiedzmy poniedziałki, środy, piątki.
Okej, czyli mamy 3 razy w tygodniu, plus coś jeszcze tam się dzieje w weekend, nie?
W weekend no przeważnie są jakieś już raczej tam mamy juniorów i tak dalej, więc to jest element, który już raczej nie wchodzi w zawodników.
Aha, okej. Dobra, więc załóżmy, że mamy 3 razy w tygodniu i teraz jeśli patrząc na takie podejście, fajnie by było wypełnić na przykład tutaj wtorek, czwartek, sobota albo niedziela jednostkami motorycznymi, nie? W momencie, gdy ktoś trenuje częściej, no to niestety musi to robić rano i wieczorem, znaczy no niestety, musi mieć po prostu więcej czasu i na regenerację, i nie pracować jakoś zanadto mocno, albo mieć w miarę jakąś tam lekką pracę na komputerze, czy wiesz, taką nieobciążającą, umówmy się, no jeśli trenujesz 2 razy dziennie, to nie możesz pozostałą część dnia zasuwać, tak?
Tak. Tak. Mhm.
Bo się nie zregenerujesz z tego, nie ma opcji, nie?
No nie, ciężko, więc <laughs> w takim układzie, no to to jest tak troszeczkę zależy właśnie, czy mamy jakieś jeszcze narzucone na siłowni, jeśli nie, to musimy sami sobie zaplanować i tu powiedzmy już widzimy, w jakie dni możemy się troszeczkę przeładować, czyli w tym momencie robimy sobie tą jednostkę treningową, też możemy sobie rzucić wtorek, czwartek, gdzieś tam w godzinach wieczornych.
Więc, no, mów. Mhm. Tak. Dokładnie. Aha.
A jeśli potrzebujemy tą trzecią jednostkę i by była, to albo sobie wrzucamy w weekend, chociaż często stosuję tutaj taki, bym powiedział, off, regenerację, rolowanie, rozciąganie, które...
Off, to. Mhm. Oczywiście, że lepiej ten tydzień przepracować, a sobotę albo sobotę i niedzielę zrobić wolną, nie?
Tak. No, chyba że nie ma opcji, no to wtedy wrzucamy sobie gdzieś tam tą sobotę, a niedzielę sobie robimy off.
No. Okej, teraz w perspektywie tego, jak powinny wyglądać te dni i generalnie opierając się o periodyzację sprzężoną, możemy sobie założyć, że mamy dni siły, szybkości, hipertrofii, wytrzymałości, w zależności od tego, co potrzebujemy, tak? Jeśli mamy zawodnika w miarę zaawansowanego, z jakąś tam bazą siły, na pewno trening mocy byłby ok, nie? I teraz dla Was jest ważna informacja taka, że na przykład mając na przykład w poniedziałek siłę albo szybkość, jeśli chodzi o trening motoryczny, wtedy na przykład nie możemy zrobić wtorku mocy, tak?
Tak.
Byłoby to za dużo. Generalnie trening, jeśli miałby być mocy, to byłby on tutaj, tak? Tutaj byłby off albo dzień poprzedzający na pewno off, więc
No, to może zawsze być jakiś tam, bym powiedział, regeneracyjny albo kondycyjny pod kątem jakiejś tam wydolności tlenowej, która powiedzmy, bo to co głównie, tak jak mówisz, jeśli chodzi o siłę, moc, no to musimy pamiętać o tym, że jedno to są mięśnie, ale układ nerwowy, który się dłużej, tak, który się dłużej regeneruje i potrzebujemy tej pauzy, no.
tak. O to głównie chodzi, oczywiście. Więc tak, Na pewno tydzień byśmy zaczęli powiedzmy od siły albo od szybkości, przykładowo, w zależności od tego, co potrzebujemy. Ja mam podejście na przykład takie, że jak mam zawodnika trochę bardziej zamulonego, silnego, ale w miarę wolnego, to zaczynam na świeżości z nim od szybkości, żeby go pobudzić, tak?
Tak. No jest po takim, powiedzmy, często okresie, znaczy po weekendzie odpoczynku.
Tak. Dokładnie. Jeśli mam osobę słabą, ale w miarę taką powiedzmy ruchliwą, to najpierw jej wrzucam siłę powiedzmy ciężką. I oczywiście możemy zrobić tak, że nie mając mocy na przykład tutaj, tylko mając off w środę, możemy zrobić sobie w poniedziałek siłę, a szybkość powiedzmy tutaj, tak? Później będziemy mieli na przykład off, tak? Czwartek, piątek już możemy sobie zrobić jakąś jednostkę i to może być, jeśli nam zależy bardziej na sile, możemy ją powielić. Jeśli nam zależy na szybkości, znowu możemy podzielić sobie szybkość na dół i górę ciała. Taki trening dynamic effort bardziej. I oczywiście przydałaby się jakaś baza podbudowy hipertrofii, szczególnie w tym okresie przygotowawczym, nie? Zgodzisz się ze mną?
No, tak jak mówiliśmy właśnie, zależy, jaki to jest okres i zależy, ile w danym tygodniu możemy, powiedziałbym, tych elementów sobie wrzucić.
Więc tutaj... Tak, więc tutaj mogłoby być albo znowu off i hipertrofia ostatnia, albo tutaj hipertrofia, albo tutaj hipertrofia w weekend, tak? Czyli podkreślam, jeśli osoba jest początkująca, raczej będziemy korzystać z, powiedzmy, jeśli jest stricte początkująca, no to tu będzie bardziej siła opierająca się o taką hipertrofię, nie? Wzmocnienie jej ogólnie, będą jakieś tam wstawki siłowe, ale nie przesadne. Na pewno trening szybkości będzie zasadny. Tutaj ta hipertrofia oczywiście nie musi być drugi raz, jeśli na przykład była na początku. Może tutaj być wytrzymałość i w zasadzie powinna być, bo w większości ta wytrzymałość musi być gdzieś tam trenowana, chyba że stricte tu już jednostki w klubie są nakierowane na tą wytrzymałość, nie?
No tak. To właśnie gdzieś tam musimy patrzeć, a takie, powiedziałbym, ciężkie jednostki jak właśnie siła, moc, czyli możemy sobie to podzielić, tak jak często jest to w planowaniu, w tej periodyzacji, na te intensywne i ekstensywne. I teraz taka jednostka intensywna, czyli siła, czyli moc, czyli gdzieś tam bym powiedział jakaś szybka plyometryka, czyli przeładowanie tego układu nerwowego, no to musimy sobie to patrzeć właśnie też często, co tutaj się będzie działo, bo czasami musimy sobie to powiedział, na zakładkę, czyli jednym jak będzie ta jednostka dość ciężka, no to wtedy raczej wrzucamy ją gdzieś tam, bym powiedział, w następny dzień.
Tak. Tak. Mhm. I to też partiami warto patrzeć. Jeśli na przykład tu miałeś duży zajazd na nogach i mega intensywną pracę, to już bym na przykład tu nie wrzucał intensywnych nóg, tylko górę, tak?
Tak, tak. Tak, czyli to już w tym planowaniu góra-dół, no, czyli mamy taki, możemy, to jest dobry system, bo wtedy możemy właśnie planować, jeśli tu jest mocno, tak jak mówisz, przeładowanie gdzieś tam biegowe, no to siłę moglibyśmy tu wrzucić, ale raczej nie kończyn, tak, ale raczej nie kończyn dolnych, więc tutaj górę.
No dokładnie. Tak. Górę ciała, nie? Tak.
A tą szybkość właśnie możemy sobie następnego dnia. A to, gdzie mamy off, no to albo właśnie jest całkowity off, albo sobie na przykład stosujemy tutaj, bo też tak jak mówiliśmy w poprzednim odcinku, o regeneracji, czyli takiej zaplanowanej, czyli rolowanie, rozciąganie, to co czasami, tak, to co zawodnik często nie myśli albo nie ten, ale jest wykorzystany, ewentualnie, tak jak mówiliśmy, czasami jakaś tam jednostka kondycyjna, ale pod kątem jakiejś tam bazy, które tak, której poprawi troszeczkę gdzieś tę znowu pracę serca, krążenie, bazę, nie obciąży tak mocno mięśni, ale przede wszystkim nie obciąży układu nerwowego.
Aha. Tak. Jakiś masaż, nie? No. I ten czas jest w stanie efektywnie wykorzystać, nie? Tak, bardziej jakiś cardio niż jakiś interwał, nie? Mhm. Tak.
Tak, centralnego, który i tak, i tak będzie gdzieś tam przeładowany w tym dniu, więc gdzieś tam musimy zaplanować to.
Centralnego, tak? Bo bardziej tu ośrodkowy układ nerwowy. Mhm.
Więc mówię, no, dla mnie najważniejszym zawsze elementem jest to, tak, zawsze musimy pamiętać jednak, że trener główny i to, co my wykonujemy, czyli tu, jest jednak najważniejsze.
Pogodzenie wszystkich jakby stron. Oczywiście. Tam to ma być pomagać, a nie przeszkadzać, nie?
Czyli nie możemy się, tak, czyli nie możemy się przeładować tu, żeby przyjść zmęczony na trening, no bo to ma nam pomagać, tak jak mówisz, a nie nam przeszkadzać, więc w tym momencie znowu nie musimy to zaplanować.
Oczywiście. Tak. Więc tych jednostek na pewno nie może być za dużo. Muszą one być, powiedzmy, nie wiem, w okresie przygotowawczym uważam 3 minimum, 4, jeśli nam pozwala, powiedzmy, nasz tryb dnia, to, co się dzieje w klubie i powinniśmy tak naprawdę to wszystko monitorować sobie, nie?
Myślę, że można jeszcze tutaj dodać taki element, że wiadomo, to jest wszystko przesuwne, bo może być tak, że już w danym okresie tu będziemy na przykład mieć mecze.
Mhm. Tak.
I teraz następnego dnia tu możemy się tylko off, tak, jakieś tam tylko porolować, porozciągać, a następnego dnia możemy zacząć, ale teraz pytanie, czy możemy zacząć od mocnej jednostki.
Odpocząć. Tak. Dokładnie. Aha.
I tutaj często, tak, często na przykład, tak jak mówiliśmy, feedback od zawodnika, jak się czuje, jak ten, można prosty test zrobić.
Lepiej by była hipertrofia, żeby przepompować tą krew, zregenerować się lepiej, nie? Tak.
Czasami bym powiedział, najprostszym testem jest na przykład wyskok gdzieś tam dosiężny.
Aha.
Jeśli on na przykład ten układ nerwowy nadal jest jeszcze zmęczony, to on nie wyskoczy nam tyle, co był na świeżości, więc czy zakres, tak, czy zakres ruchu, no jest taki też, kiedyś się bawiłem na telefonie, jest taki tap test, czyli jak szybko ma reakcję samego palca, to jest znowu układ nerwowy.
Tak. Dokładnie. Reakcje szybkie. Mhm. Aha. Tak. Albo nawet siła ścisku, nie? Rano wstajesz, łapiesz tą rękę i jak czujesz, że masz taką niemoc, to znaczy, że jesteś trochę zmęczony, nie?
No, według też gdzieś tam takich badań i często można na przykład po przebudzeniu tego dnia zmierzyć sobie tętno.
Dokładnie.
Jeśli ono jest gdzieś tam wyższe niż normalnie byśmy mieli w ciągu jakiegoś tam okresu słabszego, no to znaczy, że znowu nie
Aha. Dokładnie, albo w drugą stronę, jeśli widzimy, że na treningu nie umiemy się wkręcić na tętno, mimo wiesz, jesteśmy zajechani, a tętno jest dalej niskie, to znaczy, że też jesteśmy przemęczeni, nie?
jesteśmy przetrenowani. Mhm. Tak, i ta jednostka nam ciężka nic nie da, więc myślę, że ten okres takiego, bym powiedział, planowania jest ruchome.
Oczywiście. Wszystko to jest ruchome, nie? To jest...
Mamy jakieś tam, tak, mamy jakieś tam główne zasady, to co musimy zrobić i cel, ale generalnie jest to bardzo, bym powiedział, elastyczne.
Mamy pewne zasady, tak? Że właśnie... Tak. Super.
Od wielu rzeczy to zależy, co się w tygodniu dzieje, a często niestety te treningi No bym powiedział, ci trenerzy główni mają niby zaplanowane, ale często się zmieniają.
Aha.
Przegrywają mecz, no to tutaj powinien być pewien lekki trening, ale trener chce, wiesz, ukarać i znowu ich przeładowuje. No to ciężko jest tutaj cokolwiek potem znowu wrzucić. No.
No trzeba na bieżąco rozmawiać. Moim zdaniem jak mamy na przykład dwóch trenerów, to oni też powinni się ze sobą komunikować, nie?
Tak. Tak, myślę, że cały ten, no, rozmawiamy tak z fizjoterapeutą, gdzieś tam jakiś, prowadzimy jednego zawodnika powiedzmy i czy sam ktoś tam sobie planuje, ale był fizjoterapeuta i on mówi, że nie powinien tam ruszać na razie jak czegoś, co zrobiło na meczu, czy tam powiedzmy sobie naciągnął trochę, wiesz, gdzieś tą dwójkę, no to też jest kolejna informacja, tak?
To jest sztab. Mhm. Dokładnie.
Wiadomo, nie idziemy i wtedy następnego dnia <laughs> nie ładujemy na tą dwójkę.
No. I trener to musi wiedzieć, tak?
Tak, tak.
Skąd on ma to wiedzieć, jak nie rozmawia z, wiesz, z fizjo na przykład, nie?
Dlatego tutaj ta cała też znowu kolejna wchodzi komunikacja. Dlatego no, to musi już być troszeczkę doświadczenie.
Dokładnie.
Ale też nie powiedziałem, że nie każdy, powiedziałbym, nie tylko trener może sobie to zaplanować.
Aha. Aha.
Każdy zawodnik gdzieś tam powinien po prostu mieć taką, to co tutaj mówiliśmy, taką ogólną wiedzę, co może i kiedy może, tak, żeby to miało ręce i nogi w skali tygodnia.
Powinien to umieć i wiedzieć te zasady, nie? Odczytywać też te... Tak. Dokładnie.
Bo to oczywiście dalej to już mówi, tak jak gdzieś tam mówiliśmy, już planowanie, raczej periodyzacja, no to tutaj już jednak jest proces taki, bym powiedział, troszeczkę jednak trenera, który gdzieś tam, bym powiedział, ma zaplanowany cały okres przygotowawczy.
Tak jest. Mhm.
Ale w tygodniu możemy sobie, mamy jednostki jakieś i my sobie możemy gdzieś tam, jeśli jest taka możliwość, gdzieś tam je ulokować.
Mhm. Super. Także tyle, moi drodzy, tak to wygląda. Dzięki Ci, Seba, za dzisiaj.
Dzięki.
Do zobaczenia. Trzymajcie się.